Nie możemy zmienić wiatru, ale możemy dostosować żagle. Sukces to nie klucz do szczęścia, szczęście to klucz do sukcesu.
Zawsze wydaje się niemożliwe, dopóki nie zostanie to zrobione. Nigdy nie jesteś zbyt stary na to, by zmienić cele lub marzyć nowe marzenia. Zawsze dąż do bycia lepszym. Wszystko, co kochasz, jest związane z ryzykiem. Nie ma granic. Istnieją jedynie poziomy, ale nie ma potrzeby zatrzymywać się na nich, lepiej iść dalej. Najlepszym czasem do sadzenia drzewa było dwadzieścia lat temu. Drugim najlepszym czasem jest teraz. Życie jest tym, co z niego zrobimy. Nie pytaj, czego świat potrzebuje. Zapytaj, co cię ożywia i rób to. Bo to, czego potrzeba światu, to właśnie pełni życia ludzie. Howard Thurman. Najtrudniejsze jest zdecydowanie działać, reszta to tylko wytrwałość. Amelia Earhart. Nigdy nie rezygnuj z marzenia tylko dlatego, że jego realizacja zajmie dużo czasu. Czas i tak upłynie. Earl Nightingale. Nie mierzy się człowieka liczbą jego upadków. Liczy się to, ile razy wstanie. Nelson Mandela.